Na to odpowiedziałbym krótko, że ziemia grójecka, czyli Grójec, powinna się szczycić tym, że wychowała tylu żołnierzy wyklętych. I to byłoby tylko skromne uhonorowanie tych, którzy stawiali opór jednym i drugim. Te dni, które spędzam teraz po siedemdziesięciu latach powtórnie na tym terenie i przykładowe i dodatkowe informacje o tym, że nas, powstańców warszawskich, chciała właśnie ziemia grójecka silną grupą wesprzeć, potwierdzają późniejsze zniewolenie i podział, utwierdzają mnie tym bardziej, że ta resztka, która nie dała się, która jeszcze przez te szwadrony śmierci buszujące na terenie obwodu Głuszec działały po wojnie, no, powinny być tym bardziej uczczone. Rondo, żadna łaska. Rondo to powinno, rondo powinno być dowodem, że Grójec pamięta, a powinien pamiętać.